Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale Orchideli i od razu zaczynam od dobrej wiadomości, a mianowicie właśnie odebraliśmy kolejną partię książek. I kolejna dobra wiadomość jest taka, że już dzisiaj część zamówień, pierwsza część zamówień będzie wysłana. Kolejne zamówienia mam nadzieję, że w przeciągu najbliższych 2-3 dni wyjdą od nas, także bardzo dziękuję Wam wszystkim za cierpliwość, dziękuję tym, którzy zamówili książki i zgodzili się czekać te 2 czy 3 tygodnie na ich dostawę. I również przypominam, że jeszcze tylko 3 dni książka będzie w cenie promocyjnej, ponieważ pierwszy nakład wyprzedał się, zanim książka weszła do oferty regularnej, zanim pojawiła się w cenie regularnej, więc postanowiliśmy przedłużyć okres promocyjnej ceny i do 22 listopada włącznie będzie ją można kupić taniej, później już promocji obniżek ceny nie będzie, na pewno przynajmniej do świąt. Więc zapraszam na książka.orchideli.com. Link do sklepu i do książki wyświetla się teraz w rogu ekranu. Kliknijcie tam po więcej szczegółów. A ja zapraszam tymczasem na film mięciutkie, puszyste oponki z piekarnika. Bardzo delikatne, bardzo dobrze się przechowują, następnego dnia są równie smaczne. Można je zrobić też bez żadnego nadzienia w środku, wycinając po prostu dziurki. Można użyć nie tylko dżemu, ale również nutelli, powideł, wszystkiego, co Wam przyjdzie do głowy tak naprawdę. W każdej wersji są pyszne, więc zapraszam, a do tego szybko się je przygotowuje, szczególnie mikserem planetarnym, więc koniecznie przetestujcie. Ciekawa jestem Waszych opinii. No i zapraszam na część dalszą filmu. 3 pełne szklanki mąki pszennej typu 450, jedno opakowanie suszonych drożdży, 50 g cukru, pół łyżeczki soli, 3 żółtka i 300 ml ciepłego, niegorącego mleka. Mieszamy do chwili, gdy składniki z grubsza się połączą, po czym dolewamy jeszcze 100 g rozpuszczonego i lekko przestudzonego masła i wyrabiamy przez kolejne 10 minut. Następnie ciasto odstawiamy w ciepłe miejsce na godzinę bądź do chwili, gdy podwoi swoją objętość. Gdy już tak się stanie, wyjmujemy je na omączoną stolnicę, krótko zagniatamy i rozwałkowujemy na grubość 1-2 cm. Szklanką bądź rantem wycinamy koła o średnicy mniej więcej 7 cm i układamy je na wyłożonej papierem blaszce z piekarnika. Resztę ciasta, która pozostała po wycięciu, lekko zagniatamy, rozwałkowujemy i ponownie wycinamy. Jeśli robicie oponki bez nadzienia, na tym etapie trzeba też wyciąć środki. Gotowe oponki odstawiamy do ponownego wyrastania na 20-30 minut. Następnie w środku robimy delikatnie zagłębienia I umieszczamy po łyżeczce dżemu, u mnie brzoskwiniowego. Oponki wstawiamy do piekarnika nagrzanego wcześniej do 190 stopni bez termoobiegu lub 170 z termoobiegiem. Na drugi poziom od dołu i pieczemy przez 20 minut. Po upieczeniu od razu wyjmujemy je z piekarnika, chwilę studzimy, po czym posypujemy cukrem pudrem. Wersję bez nadzienia można spokojnie polukrować z racji tego, że oponki nie są bardzo słodkie. Smacznego!